Spójrzcie, tutaj jestem pod trybuną Gelbe Wand, czyli tą, na której siedzą najbardziej fanatyczni kibice BVB. Tutaj są wejścia na trybuny, ale spójrzcie tutaj. Pyk. Łukasz Piszczek i mural poświęcony byłemu reprezentantowi Polski, co chyba najlepiej pokazuje, jak Piszczek jest tutaj kochany i szanowany za to, co robił w barwach Borussii Dortmund. Tutaj przy schodach, przy wejściu na stadion są wyróżnione legendy Borussii Dortmund. No i jedynym Polakiem tak wyróżnionym jest Łukasz Piszczek. Nie ma Kuby Błaszczykowskiego, nie ma Roberta Lewandowskiego, nie ma Euzebiusza Smolarka, a jest Łukasz Piszczek. Myślę, że to coś naprawdę fenomenalnego.